Sylwetki polskich gangsterów. Kazik Klima Kartel. Kazik Klima Kartel to gangster na emigracji, sztywny mapet na wolności oraz raper. Jego pseudonim to cwana gra słów, żeby ominąć przypał za prawdziwe rozwinięcie skrótu jego grupy, czyli Ku Klux Klan.
S za Kazik Kartel. Kazik Kartel!
Kartel! Polska!
Kazik Kartel!
Kazik Kartel!
Albański Kazik Kartel!
Kartel, viva Polska!
Kazik Kartel Franca!
Kazik Kartel!
Kazik Kartel!
La France!
Kazik Klimat Kartel!
Kartel!
Kazik Kartel!
Kartel, Afryka, Polska, das ist das Kartel!
Kazik urodził się już w więzieniu, gdzie nauczył się wysprzęglać w rapie.
Ile czasu tam spędziłeś w więzieniu?
Około 7 lat wszystkiego.
O wow, 7 lat. Musiałeś sobie chyba wypracować jakąś tam, że tak powiem, pozycję pewnie w tym więzieniu, żeby być poważany.
No ogólnie jest tak, że tacy chłopacy jak ja, jak mamy.
Mam wyjebane na was hieny, wyjebane na was trudnie. Ja nie zejdę z mojej sceny, to ty drżyj fajo przed jutrem. Wyjebane na fałszywych, wyjebane na show biznes.
Zapytaliśmy się też poważane osoby w półświatku, jaką właściwie pozycję ma Kazik.
Jest git.
Tak jak Eminem został odkryty przez doktora Dreja, tak Pomidor przygarnął do siebie na chatę Kazika, jak wyszedł na przepustkę i tak zaczęła się jego kariera.
Siema ludzie. Także tak, w temacie pomidora. Ktoś uważa, że jest zakończony.
Po tym jak swoimi sztywnymi sutami odparł orki, zaczął nagrywać swoje pierwsze kawałki.
Słońce, plaża.
Kolorowe drinki, zapierdalamy w dupę murzynki.
Cała jego twórczość to żyła złota, źródło informacji oraz inspiracji. Dlatego odsyłam was po prostu na jego kanał KKK TV.
Słuchaj, żurom, w moim świecie nie wytrzymałbyś nawet minuty. Czekam na te mma VIP 3, jak na kolejny dzień, jak na chleb dla mojego syna. Rozpierdolę cię!
Z Kazika można się śmiać, że jest upośledzony, bo nie ma syna, ale chociaż nie rzuca słów na wiatr i przy pierwszej lepszej okazji wyjaśnił Żuroma po jego coming outie.
Też miałem przed chwilą spotkanie z chłopakiem, też tak działam, że tak powiedzieć coś od serca. Przyjechał kawałeczek drogi, bo przyjechał SKM-ką miejską z Pruszkowa. Był w związku z kobietą, kobieta go rzuciła. Gość jest w rozpaczy. Chciał się ze mną spotkać.
To jest piękna akcja. Patrzcie kurwa, jak się grzbietem jeży jak jebany Godzilla. I ten antykonfident w tle, żurom garda i jedziemy. Zajebisty potencjał na trenera.
No dalej, co jest? Zesrałeś się czy co?
Nie wiem, z kim zestawi go Marcin, ale ja domagam się starcia z groźnym lwem. Warunki psychiczne mają bardzo podobne. Marcin, zróbmy to!
Niosą, słyszysz tą muzę, dzieciaku, wysoko skacz. Zmieniam tu dzielnie jak na GTA. Taniec i muza to jest nasz skład. Euforia i loty cię niosą, słyszysz tą muzę, dzieciaku, wysoko skacz. Coś takiego będzie.
W następnym odcinku zrobimy Q&A. Najlepiej łapkowane pytania lecą na patelnię.
Ну и моя гитара, пацанская душа, отвечу без базара, чего ж ты хороша. И моя гитара, пацанская душа, и отвечу без базара, для чего ж ты хороша.
А ты взяла меня и бросила этой дождливою осенью.
Меня бросила осенью,
Ушла к какому-то ты, тем самым сердце разорвав на лоскуты.
лосю.
Baby, if you give it to me, I give it to you.